Dzień dobry, witamy na kanale Gołębie z pochodzeniem. Niedziela, 25 sierpnia. Dziś u nas jest to lot konkursowy numer 3. Gołębie będą leciały z miejscowości Boruja Kościelna. Średni dystans lotu to 165 km. Do nas to około 173 km. Pogoda słoneczna, delikatny wiatr z południa. Później ma wiać troszeczkę więcej, ale to wszystko zobaczymy, jak to wyjdzie. Na ten lot zakoszowaliśmy 24 gołębie. Lot jest zaliczany do GMP i do kategorii A. Gołębie zostały wypuszczone o godzinie 6:30, teraz mamy 7:30, także gołąbki są już godzinę w drodze. Gołębi spodziewamy się o godzinie gdzieś tak 8:35, 8:40, ale nie wiadomo, jak to wyjdzie. Pewnie znów przekarmiłam całe towarzystwo. My teraz będziemy sobie spokojnie czekać na gołębie, a potem postaramy się pokazać przylot. No i tradycyjnie na końcu filmiku wyniki. Tutaj jeden dorosły sobie wchodzi ładnie pod siatkę okna. Elegancko opanował tą sztukę. Gołębie na pewno na czas przylotu zaprosimy do środka. Zapraszamy, a my czekamy. I pojawił się pierwszy gołąbek. Tak dość z zaskoczenia. Nie wiem, która jest godzina, 8:40 gdzieś. Przyleciał z północy. No jakoś wszedł dzisiaj trochę szybciej chyba. Czekamy dalej.
Pauzowała.
I po <clears throat> chwili przyleciał, pojawił się następny gołąbek. On w ubiegłym tygodniu, to jest ona właściwie, w ubiegłym tygodniu weszła. Dzisiaj trochę lepiej to wchodzenie idzie. Jest jeszcze jeden. Ja sobie tutaj przejdę. Wow, gdzie ja? I pojawił się czwarty gołąbek. Ten, który przyleciał drugi, właściwie ta, która przyleciała druga w ubiegłym tygodniu, miała przerwę. Nie leciała, nie dawaliśmy jej. Była kontuzjowana, czyli są cztery, czekamy dalej. Ten pierwszy był o 8:45, muszę zrobić porządek z zegarkiem. I przyleciał następny gołąbek.
Czyli ten jest piąty. Czekamy dalej. Upłynęło, nie wiem, z 1-2 minuty. I krąży sobie następny gołąbek. Czyli ten jest szósty. Zdaje się, że tutaj lecą jeszcze dwa. A, to są grzywacze. No, dla mnie gołąb to gołąb. Z daleka. Ten się trochę nie śpieszy. Dzisiaj wróciliśmy do naszej starej metody wołania gwizdka sportowego. Ja tak wołam te gołębie w sumie, jak je zwołuję, ponieważ nie umiem gwizdać, więc gwizdek sportowy okazał się takim najlepszym sposobem. W poprzednich latach dość dobrze reagowały, w tym roku też w sumie były tak zwoływane wcześniej, żeby nie robić hałasu, zwoływaliśmy je puszką, ale chyba trzeba będzie wrócić do gwizdka. Zapakowane, czekamy dalej. I tym razem mamy... O, jak się rozmyło, co jest. Mamy dwa gołąbki.
Tak, jeszcze.
No te to już w ogóle nie są zainteresowane wchodzeniem. Gdzie one są? Tu. To słońce mi tutaj świeci, kiepsko mi się patrzy. Dzisiaj już jakby te pierwsze trochę lepiej z wchodzeniem. Te niestety jeszcze musiały odsiedzieć. My będziemy czekać na następne. Za chwilę zrobimy podsumowanie. Oczywiście będzie to już po listach. Czekamy, żeby się zleciały.
Dzień dobry. No jest po locie. Dziś mamy wtorek, 27 sierpnia. Gołąbki są po oblocie. Lot ten był znów do bani. Tak jak wcześniej było mówione, na lot daliśmy 24 gołębie, 20 wróciło, 4 nie wróciły. Biorąc pod uwagę tamte loty, to i tak jest postęp. Chcę tutaj jeszcze dodać, że z poprzedniego lotu ze Stęszewa, tam gdzie padło 6, wrócił 1, czyli 5 nie ma z tamtego lotu.
Seria w oddziale jest tragicznie wypadła. Problem na pewno jest ten sam co był. Jak i powrotność, tak i prędkość. Oczywiście nie wiem, co jest tego powodem. Już w tych lotach na pewno nic nie zwojuje tymi młodymi. To jest pewne, po prostu trzeba wszystko przeanalizować, wyciągnąć wnioski i ewentualnie jak będę lotował w przyszłym roku, żeby to nie szło tak fatalnie jak w tym roku. Teraz dostaną kolację. Karma jest dość gruba. Jest to karma lotowa, zwilżona sokiem z cytryny i dodałem do tego drożdże piwne. Do wody poszedł elektrolit, także kolacja. A gdzie włazisz? Tradycyjnie gratuluję tym, co mieli czołowe serie na oddział, jak i też nie mieli większych strat. No i co? Szykuję się teraz do następnego lotu. Nie jest to już na pewno walka o żaden wynik, tylko po prostu gołąbki mają przelecieć loty i tyle. Na tym dziękuję i kłaniam się do następnego razu.